Jak już mam wyczyszczony kask LS2 model Advant X, jest to kask podobny jak kask i100 ze szczęką, która się przesuwa do samego końca, do samego tyłu. I zobaczcie, praktycznie 2-3 razy miał klient na głowie, wyczyszczony, zdezynfekowany z 1399 na 999 i w rozmiarze 3XL, tam jest rozmiar głowy 65-66, więc myślę, że ktoś, kto ma dużą głowę, a wiem, że dużo takich motocyklistów jest i nas oglądacie, no to zgłaszajcie się do nas, bo macie bardzo dobry jakościowy kask z pinlockiem w zestawie. Można go kupić zdecydowanie taniej i w tej cenie już jest wysyłka do Was na paczkomat. Wystarczy, w opisie do tego filmu jest mój numer telefonu, wysłać SMS-a właśnie z adresem na paczkomat oraz mailem. Pobranie blikiem w paczkomacie.